Końcówka kierownicza MEYLE-HD, czyli Meyle wzmacniany. W porównaniu do takiej normalnej, tradycyjnej końcówki jest to wersja z końcówka z Audi z tym tłumikiem drgań, taki, że ma powodować to jakby lepszy komfort jazdy, mniej przenosi jakichś tam drgań i wibracji na kierownicy, jednak ponoć powoduje to szybsze zużycie i wiadomo, że problemy z ustawieniem zbieżności podobno ludzie mieli przy tych końcówkach. Jakie są różnice? Różnica jest w wielkości tej kuli. Ta kula jest o wiele większa, czyli około pewnie pół centymetra większa. Następna różnica, jaką udało mi się zauważyć, jest tu taka podkładka w tej wzmacnianej wersji, która zabezpiecza przed uszkodzeniem tej gumy. Kolejna różnica, jaką mamy, to ten element tutaj gumowy, tak jak tu jest widoczny, nawet są takie szpary, widać, że wypracowane to już jest, to w Meylu HD jest tutaj metalowe zakończenie. Nie wiem, czy to jest wykonane w całości z metalu, czy tylko zakończone po prostu takim pierścieniem metalowym zabezpieczającym przed uszkodzeniem tego elementu. Dodatkowo oczywiście fajnie, że w zestawie są wszystkie śruby, wszystkie nakrętki, aczkolwiek to jest standard, bo w wielu końcówkach są, nawet pewnie w tych tanich niekiedy są śruby, aczkolwiek tu są wszystkie i dobrej jakości, czyli jak mają być utwardzane, to są utwardzane. Także wygląda to całkiem zacnie, a jak się będzie sprawowało, to zobaczymy. Napiszcie i w komentarzach, co Wy o tym myślicie, o tych MEYLE-HD, o tych wzmacnianych wersjach. Jest to bardzo ciekawa alternatywa.